Cześć, cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek na kanale Brawl Stars, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, że będziemy wbijali kolejną 20 rangę. Ale zanim to subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod filmikiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików nagrywał więcej. Przypominam, że na 700 subskrypcji będzie special, na którego was bardzo gorąco zapraszam, więc im szybciej wbijecie 700 subskrypcji, tym szybciej będzie special, a naprawdę mało brakuje, więc ja bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Moi widzowie, wbijamy dzisiaj 20 rangę na Leonie. Wczoraj wbijaliśmy na tym oto kicie, dzisiaj wbijamy również na zadymiarzu legendarnym, tylko że dzisiaj na Leonie. Powiem wam, że od 18 rangi na 20 jest go nie maksymalnie trudno wbić. Nie wiem dlaczego, ale 20 ponad minut spędziłem, żeby wbić go prawie na 20 rangę od rangi 18. Nie wiem, czy to jest tego wina, że nie mam ani gadżetów żadnych, ani star powerów i jillsów, no ale mówię wam, jest naprawdę, naprawdę ciężko. Mam do niego dwa skiny, ten i ten, więc naprawdę spoko jak na Leona. Dwa skiny kozackie, gram z nimi na zmianę, więc jest git. No i oprócz tego w maestrach mam srebro 3, znaczy brąz 3, no i hiperdoładowanie, więc trzeba ugrać coś. Brakuje nam 10 pucharków, więc gramy na zadymie i dostaniemy 8 plus pasy 2, czyli z moich obliczeń wygląda na to, że dostaniemy równe 10. Powiem wam, że jest naprawdę trudno grać z randomami, bo gram ponad 25 minut i tutaj ledwo co udało mi się wbić tą 19 rangę. No i teraz gramy lasta o 20, ale naprawdę, naprawdę jest ciężko. Nie wiem właśnie, czy to, tak jak już mówiłem, wina tego, że nie mam Jillsów, Star Powerów i gadżetów. No ale naprawdę jest ciężko, albo ci randomi nie potrafią grać, albo nie wiem, co jest. No okej, ale tutaj mamy rundkę. Dobra. Ten grom podjeżdża Melodii, ale Melodii nie trafiła. Udało nam się ją pokonać. Okej, Melodii nasza idzie i raczej strzeli bramkę. Jest 1-0. Widzowie, jeszcze jedna bramka i mamy 20 rangę na Leonie, więc ja się mega cieszę, bo nasze konto się rozrasta. Prawie padłem od Piperki. Okej, tutaj jeszcze Grom był bliski pokonania mnie i teraz raczej będzie 1-1, bo tutaj jest... O! Co jest? Ten typ ogarnia. Jeden random, który ogarnia grę. Dobra, ja jeszcze staty miałem 1-0 i takim oto sposobem mamy 20 rangę. No powiem wam, że się tego nie spodziewałem. Jeszcze zobaczę jego konto, bo naprawdę gość dobrze zagrał. To była Max? Nie, to był ten typek Melodii. No 35 z Francji chyba jest.
No, ma mniej 25 rang ode mnie, ma tylko na Dynamike'u i Rico, a ja mam na Rose, na Colcie i na Coletce, więc naprawdę w rangach jest słabszy, a Puszek ma chyba 2,5 tysiąca więcej ode mnie. No dobra, nieważne, ale 20 ranga wbita, więc piszcie w komentarzu, kogo wbijać kolejnego. Wczoraj był Kit, dzisiaj jest Leon, może jutro Squeak, co wy na to? Dobra, dzięki za obejrzenie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Do następnego, cześć!